Jeszcze chciałem wrócić na początku do spotkania z Eczacıbaşı. Wydawało mi się, ja przebywałem z wami w jednym hotelu, że chyba jakoś mocno podłamane nie byłyście tą przegraną.
No nie, nie byłyśmy ogólnie, to nie był aż taki zły mecz w naszym wykonaniu. No po prostu niuanse, które, które spowodowały to, że przegrałyśmy, tutaj położyły szale na, na ich stronę, ale mamy mecz rewanżowy i po prostu będziemy się starać wygrać u siebie.
Mecz z KSZO Ostrowiec poszedł błyskawicznie. Jakie były założenia taktyczne na to spotkanie?
No poszedł. Myślałyśmy, że Ostro, Ostrowiec się bardziej postawi, ale my stworzyłyśmy drużynę, realizowałyśmy wszystko, co, co miałyśmy. Jakichś wielkich założeń taktycznych nie miałyśmy, miałyśmy po prostu grać swoją najlepszą siatkówkę. No i myślę, że pokazałyśmy to dzisiaj na parkiecie i fajnie, fajnie, że trzy zero do przodu.
W takich meczach najważniejsze jest to, żeby utrzymać koncentrację.
Dokładnie, w takich meczach jest potrzebna koncentracja. No i fajnie, że yy, każda dała z siebie dużo energii na boisku, takiej pozytywnej i dlatego to tak, taki wynik spotkania.
Dobra, tyle. Dzięki.
Dzięki.